Dzień dobry, witamy Was pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pogoda nam pozwoliła na spacer, ponieważ, tak jak doskonale wiecie, wiecie, przepraszam, w Anglii pogoda szaleje i nie da rady było zrealizować plan, który sobie ustaliliśmy na pierwszego stycznia. Musimy po prostu ten dzień naszej wyprawy przełożyć na bardziej dogodny, jeśli chodzi o warunki pogodowe, więc dotarliśmy do Clumber Parku. Idziemy teraz, idę Wam pokazać, jak wygląda to miejsce, bo to jest bardzo ładne, bardzo ładne, e, miejsce, jeśli chodzi o tereny i zielone, i takie do spacerowania, i, e, do jazdy na rowerach. Uwielbiamy tutaj jeździć na rowerach, właśnie między innymi ta trasa tutaj prowadzi dookoła, e, dookoła takiego jeziorka. E, tam dalej znajduje się już, e, samo centrum. Zaraz Wam wszystko pokażę i opowiem. I oczywiście zaproszę do odwiedzin, chociaż niestety, jak widzicie, zaczął padać deszcz. To już wchodzimy do Clumber Parku. My zaparkowaliśmy od drugiej strony, ale patrzcie, jak fajnie zrobione. Sam Clumber Park należy oczywiście do National Trust, więc tutaj przejdziemy się tą ścieżką. My zazwyczaj parkujemy z drugiej strony i idziemy, i idziemy zupełnie, mm, zupełnie w przeciwnym kierunku, bo bardzo lubimy właśnie iść tą ścieżką tutaj dookoła. Bardzo fajnie się tam jest przejechać również, e, rowerem, bo trasy tutaj rowerowe są super. Czekajcie, wejdę tutaj. Już tutaj ten teren jest zupełnie inny. Sam teren National Trust, e, tutaj w Clumber Parku jest dostępny oczywiście dla wszystkich. Jeżeli macie karty, e, to parkujecie sobie oczywiście za darmo i wchodzicie tutaj na ten teren za darmo. Natomiast jeżeli nie macie tych kart, to wstęp jest pięć pięćdziesiąt za osobę dorosłą, z tego co dzisiaj wyczytałam, ale oczywiście te informacje znajdziecie w linku, który Wam zostawię, e, pod spodem, pod filmikiem, tak żebyście mogli zobaczyć. To jest taka informacja dla miłośników ogrodu. W tym miejscu są przepiękne rododendrony, więc jeżeli ktoś z Was będzie chciał odwiedzić to miejsce, tak myślę, kwiecień, początek maja, może połowa maja, te rododendrony po prostu tutaj wyglądają obłędnie, obłędnie. Jest taka różnobarwna, mm, kolorystyka tych rododendronów. Zobaczcie, one już mają pączki. Są po prostu cudne. Tutaj, tak jak widzicie, naprawdę bardzo dużo, więc one wiosną, wtedy kiedy to wszystko rozkwita, wyglądają <laughs> naprawdę przepięknie. Jeżeli planujecie jakąś sesję zdjęciową właśnie, e, na tle takich pięknych kwiatów, to zobaczcie, to jest po prostu olbrzymie, przepiękny krzak, który właśnie tutaj stanowi jedną z większych atrakcji, jeśli chodzi o, e, Tutaj właśnie kwiaty i, i cały ten ogród, także gorąco Wam polecam. Co jest jeszcze tutaj dodatkową atrakcją?
Polecam.
Gęsi. <laughs> Gęsi jest naprawdę dosyć dużo i one są wszędzie. Zresztą odchody tych gęsi też są wszędzie, więc jeżeli chcielibyście się gdzieś tutaj rozłożyć z kocykiem, to musicie uważać. My zaraz zejdziemy do, na ten główny plac, ale zobaczcie jeszcze tutaj, jak pięknie. Tam jest taki malutki, też nie wiem jak to nazwać, czy to jest jakiś taki pomnik, czy... Przyznam się szczerze, że z tamtej strony zawsze szliśmy wzdłuż, e, tak jak tam ludzie idą. Nie wiem, czy możecie tak zobaczyć. Z drugiej strony jeziora ludzie spacerują, bo można tam spokojnie przejść. Ale tutaj do tego miejsca, które teraz widzicie, nie doszliśmy. Jakoś zawsze omijaliśmy z drugiej strony. Zapominamy po prostu o tym, żeby tam się zatrzymać i zobaczyć, co tam ciekawego jest. Więc jeżeli będziecie, podeślijcie mi zdjęcia, co tam jest takiego interesującego. Tam widzę, że chyba stoi tak samo bałwan albo misiu, tak jak wchodziliśmy. No nie wiem, co to jest do końca, więc jeżeli jesteście tutaj, bądź będziecie, <laughs> to dajcie znać, co to takiego interesującego jest po drugiej stronie. A ja idę pokazać Wam ten główny, główne to miejsce. Jedyna rzecz, jaka tutaj się zachowała, taka w całości, to jest ten kościół.
Tutaj.
Niestety jest on czasami otwarty i możemy do niego wejść, ale przyznam się szczerze, nam się to nigdy nie udało. Więc zobaczymy, jak to dzisiaj wygląda. Być może coś się zmieniło i właśnie pierwszego stycznia będzie taka możliwość, żeby na chwilę do kościoła wejść. Bo to jest jedyna rzecz, która pozostała właśnie taka cała niezniszczona tutaj. Zobaczcie, ile tu jest łabędzi. Także jak ktoś kocha ptaki, to jest idealne miejsce, żeby obserwować. Tutaj mamy kolejną postać. Kurczę, niestety nie kojarzę tej bajki. To było ze Snowman, tak. <laughs> Po prostu one są... Wydaje mi się, że po tej drugiej stronie, jak wam pokazywałam, też tam jest ludzik, tylko po prostu inaczej na, namalowany. A tutaj pozostałości. Nie wiem, czy to był jakiś taras. Wiem, że tutaj na pewno można było przepłynąć łodziami. Kiedyś, jeszcze w czasach, kiedy tutaj to miejsce było rezydencją rodziny, można było śmiało przepłynąć tutaj łodziami i było połączone razem z Newarkiem. Nie wiem, czy gdzieś tam dalej również tymi łodziami nie można było dopłynąć. Przypuszczam, że tak, bo przecież tutaj kanały w Anglii są bardzo dobrze rozwinięte i, i stąd tutaj ludzie pływają na tych łódkach. Dobrze, tutaj widzicie Już jesteśmy prawie na samym tym głównym placu. No tutaj znajduje się kawiarnia National Trust. Ja nie ukrywam, że jeszcze w niej nie byłam, bo zazwyczaj jak tu jesteśmy, to jest ciepło i korzystamy, ponieważ jest zawsze bardzo dużo ludzi, e, korzystamy z takich zewnętrznych, e, National Trust, e, lodziarni, bądź e, gdzie można sobie kupić na zewnątrz kawę. Nigdy do środka nie wchodziłam, bo zawsze byliśmy albo na rowerach, albo z psem, ale w tej chwili gdzieś tam moja rodzinka idzie sobie z tyłu, więc ja e, wykorzystam ten moment i wejdę. A tutaj jeszcze chciałam Wam pokazać <laughs> tak naprawdę po tym po pożarze, który całkowicie zniszczył ten dom. Tak jak zobaczcie, zostały tylko schody, ale gdzieś tutaj była informacja również o tym. Zaraz jej poszukam i zobaczymy. Dobrze, nie mogę znaleźć tej tablicy informacyjnej, przynajmniej na razie. Wydawało mi się, że ona jest właśnie gdzieś tutaj na wysokości tych schodów. I ona opowiada tutaj historię właśnie tej rodziny, która tutaj żyła. No ale gdzieś mi ją nie mogę jej zlokalizować. Teraz jeszcze Wam szybko powiem tak. Clumber Park jest naprawdę olbrzymi. Tak jak widzicie, ludzie idą stąd, tutaj z tej strony. Można iść dookoła. Tam dalej za tymi drzewami jest droga, którą można też dojechać, ale w innym miejscu się parkuje. Tutaj idzie się znowu z innej strony, tak jak myśmy przyjechali na ten główny e, car park National Trust. E, tutaj kiedyś z tyłu też był e, parking, być może dalej jest, e, tylko że się wjeżdża na niego z innej strony. Także tak jak będzie Wam wygodnie, w zależności z którego kierunku będziecie jechać, tak e, po prostu kierujcie się na znaki Clumber Parku i tak sobie tutaj wjedziecie. Ja teraz Wam pokażę tutaj ten dziedziniec, bo tutaj też jest kilka ciekawych informacji. Tutaj doszłam do informacji już, którą przedstawię na National Trust, czyli zobaczcie, tu mamy, tu mamy ten lake, przy którym staliśmy przy tym jeziorku, a tak wyglądał cały, cały tutaj ten obszar. Ale tak naprawdę no, mało co tutaj zostało po nim. Także tutaj jest taka informacja, że właśnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku National Trust przejęło, przejęło to miejsce. O, znalazł się i pies. <laughs> Nasz pies nienawidzi takich miejsc, jeżeli jest tak dużo tutaj osób, z psami również, ponieważ ona nie może pobiegać. Ale tak jak widzicie, tam jest właśnie część, z której my lubimy korzystać, przepyszne lody latem sprzedają. W ogóle National Trust, tak jak Wam mówiłam już kilkakrotnie, ma przepyszne lody, przepyszne, przepyszną gorącą czekoladę. Może dzisiaj nam się uda tutaj wejść, a zobaczymy, co tam jest dalej, bo już dawno w środku tu nie byliśmy. Idziemy tu zobaczyć. A tu jest nawet second hand bookshop. Tu też można przejść ładnie, ale idziemy to zobaczyć. Tu nigdy nie byłam, przyznam się szczerze.
Oni naprawdę potrafią zorganizować w każdym miejscu coś ciekawego. O, tu na przykład jest dział dla dzieci. Super. Zobaczcie w ogóle, jakie ceny książek, trzy funty za takie albumy. No, my lubimy, my lubimy takie rzeczy, gdzie można dać życie czy książkom, czy jakimś przedmiotom ponownie, więc na pewno jest to super. Ja już znalazłam książkę dla mojego męża, więc już ją kupuję zobaczyć, bo jest jakaś informacja o tym domu. Popatrz na tą książkę. Tam połóż sobie. Patrzcie, jaki on był piękny. Wow. Jest godzina trzecia? No właśnie, bo on, on nie pokazuje. Może tak e, dzwoni szybciej. <laughs> Tu jeszcze wam powiem taką fajną informację, bo tu jest Discovery Center i to centrum tutaj jest takie zrobione pod dzieciaki. Można tutaj wejść i są bardzo fajne, ciekawe zajęcia. Nie wiem, muszę sprawdzić. Powinno być bezpłatne, zawsze było bezpłatne, ale może teraz nie. Trzeba zrobić chyba online booking. Hmm. I wtedy można tutaj skorzystać właśnie z takich dodatkowych rzeczy. A nie, można wejść, zaraz zobaczymy. To Wam pokażę, jak to wygląda. Ale drzwi są zamknięte. Nie wiem. Tak. O, jakie fajne. Zobaczcie. Mhm. Tak, to jest taki duży plus, że tutaj dzieciaki też mogą skorzystać sobie z różnych atrakcji. To jest takie miejsce do malowania, do składania puzli. Świetne. Naprawdę świetne, bo e, właśnie w niektórych miejscach National Trust taka możliwość istnieje. Nie we wszystkich, ale tutaj jest taka możliwość. Tu jest jeszcze jakaś taka sensoryczna część, zaraz zobaczymy. Też bardzo fajnie. Jest to za całkowicie bezpłatnie, czyli możecie tutaj wejść i zobaczcie, dzieciaki mogą spędzić fajnie czas. Warto wejść, a my wejdziemy jeszcze do sklepiku i zobaczymy, co ciekawego tutaj w sklepiku mają.
Ostatnio w Bolton House pokazywałam Wam kalendarze. Dzisiaj Wam też pokazałam kalendarze, które można kupić właśnie National Trust i one są już, tak jak widzicie, poprzeceniane. Nie ma oczywiście tego planera, który ja kupiłam już troszkę wcześniej, ale są równie ciekawe, sześć funtów na przykład ten planer. Też można w nim trochę rzeczy pozapisywać. To Wam jeszcze pokażę, bo w National Trust można kupić przepiękne prezenty, tak jak mówiłam wcześniej. Także jeżeli nie macie pomysłu, no na przykład to jest coś, coś zupełnie nowego. Jakiś nowy wiosenny artykuł. Gadżety na rower, parasolki, koce. <laughs> To jest fajne. To kiedyś kupiłam mojemu przyjacielowi i powiem Wam, że bardzo się ucieszył, bo Anglicy lubią takie rzeczy w ogrodach. Także polecam Wam, jeżeli nie macie pomysłu. Jeszcze wyjdę na zewnątrz. Tutaj widzę, że jest taka krótka historia tego miejsca i zdjęcia. Pewnie jak sobie też wygooglujemy. Patrzcie, jakie wielkie łódki tu przypływały. Kurczę, no to było naprawdę dosyć duże. Tu jest taki mostek bardzo fajny. Kiedyś tym mostkiem można było tutaj przyjechać samochodem. W tej chwili on jest tylko dostępny albo na pieszo, albo drogą rowerową. A jeżeli uda nam się tam podejść, to, to podejdziemy, bo to jest tak troszeczkę dalej. Ale zobaczcie, to naprawdę miejsce było dosyć duże i ciekawe. Nie widziałam wcześniej tych zdjęć, od razu Wam powiem. Mimo to, że jestem tutaj już nie wiem, który raz z kolei. Ogrody. Ten Kitchen Garden, on jest zlokalizowany zupełnie po drugiej stronie i tam można też osobno zaparkować. Jak gdyby stanowi to taką oddzielną część. Tutaj jeszcze wracamy na tą główną, główny plac, bo jeszcze Wam chciałam coś pokazać. Tutaj po prawej stronie, gdzie są te drzwi czerwone, bordowe, tam jest ukryty plac zabaw dla dzieci. Zaraz Wam pokażę. Zaczął znowu deszcz padać. Dobra, ustaliliśmy plan działania, bo e, trochę zaczęło padać. Nie tak mocno, ale jednak troszkę. E, pokażę Wam tutaj właśnie ten plac zabaw, bo jeżeli będziecie mieli ochotę, zegar wybija, może jest godzina trzecia teraz, <laughs> dziesięć po trzeciej na zegarze, ale tak naprawdę właśnie jest trzecia. E, I powiem Wam, jakbyście tutaj chcieli przyjechać, to ten plac zabaw jest naprawdę super. A ja zresztą za każdym razem mówię, że plac zabaw jest super, ale to ja mówię dlatego, że moje dzieci oceniają place zabaw, nie ja.
Więc zaraz Wam pokażę. Jest fajnie schowany, więc latem, tak jak widzicie, można trochę tutaj pobuszować. I latem te drzewa dają fantastyczny cień. Także czasami bywa gorąco, sami o tym dobrze wiecie, jeżeli mieszkacie w Anglii. I tutaj jest naprawdę przyjemnie, także gorąco Wam polecam wpaść tutaj z dzieciakami. A tak jak widzicie, w chwili obecnej nikomu nie przeszkadza, że pada. Idę szukać moich dzieciaków, bo umówiliśmy się w tej kawiarence. Poszły po gorącą czekoladę. No dobra, wchodzimy. Gdzieś tu maluchy są. Choinka, pyszności. Muszę ich poszukać. O, widzicie całe informacje o, o tym, co tutaj można zrobić. National Trust, Clumber Park. Będą wszystkie informacje. Moje dzieciaki czekają, żeby kupić sobie gorącą czekoladę. Ile kosztuje gorąca czekolada? trzy sześćdziesiąt, tak. Ale jest naprawdę dobra, nie jest taka, wiecie, kakao rozpuszczone z wodą. Także polecam Wam gorąco. Miejsce jest dosyć duże, bo można i tak, i tutaj usiąść z tego, co widzę, i jeszcze na górze. Zaraz zobaczymy. Dobra, czekajcie, pokażę Wam jeszcze górę. Czasami na górze jest fajnie. Nie chciałabym innym ludziom przeszkadzać nagrywając. A, na górze po prostu są toalety, słuchajcie. Także nie ma tutaj żadnego stolika. <laughs> Po prostu są toalety. Nie można tutaj wejść do środka z pieskiem. Także moi panowie czekają na nas na dole. Niestety trochę zaczęło padać. To jeszcze Wam pokażę. Jest cała ta część parku. My jesteśmy w tej chwili tutaj. Będziemy wracać, to przejdziemy sobie tą stroną. A auto mamy gdzieś zaparkowane dokładnie tutaj, pod czwóreczką. Także tutaj jeszcze jest trochę rzeczy, żeby zobaczyć i pozwiedzać. No dobrze. Dzieciaki zostały, piją czekoladę. Dogonią nas. My sobie tutaj przejdziemy jeszcze kawałeczek. Pokażę Wam właśnie może wejście do tego kościoła, jeżeli się uda. O, tak jak widzicie, tam naprzeciwko jest jeszcze parking. Mówię, w zależności z jakiej strony się wjeżdża, to jeszcze jest tutaj parking. Tutaj jeszcze wjedziemy, bo tutaj nigdy nie byłam. To jest chyba jakaś makieta tego miejsca, jak wcześniej wyglądało. Więc to może być też bardzo interesujące. Tak, patrzcie, jakie to było wielkie.
Tutaj wam, tutaj wam pokazywałam schody. Może tak inaczej, jak staliśmy z tej strony, to były schody. To wygląda na to, że te schody tutaj i tutaj ta część, gdzie była fontanna, tego nie ma. I tylko zostały jeszcze te fantastycznie wielkie to było. Zobaczcie. Tylko została ta część tutaj, Duke Studio, gdzie, gdzie jest kawiarnia. Jeszcze tutaj dokładnie przejdziemy. Weźmiemy ulotkę. Bo przyznam się szczerze, że tyle razy tutaj byliśmy. Wiem, że już to mówię um, kilka razy. Tak, to jest ten główny dziedziniec, czyli tutaj w tym dziedzińcu e, tam jest księgarnia po lewej stronie. Tutaj przeszliśmy, jest centrum to dla dzieci. Tutaj jest część, w której jest sklepik. A tu jesteśmy my. <laughs> Jest tutaj nawet oznaczone You are here. Także widzicie, naprawdę ten dom był olbrzymim domem. Fajnie, zobaczcie, jeszcze jest taka atmosfera choinki, świąt. Tutaj wielkie szachy, którymi można sobie pograć. Przejdziemy jeszcze właśnie tą stroną drugą. Zobaczymy, co jeszcze z tej strony. Tutaj również była wypożyczalnia rowerów i można było sobie tutaj przyjechać. To jeszcze taka ciekawostka. I wypożyczyć rowery. Zaraz zobaczymy, czy dalej to istnieje.
To jest domek.
W którym można wypożyczyć rowery. Nawet widać kaski. No ale on oczywiście teraz w styczniu pewnie jest zamknięty. No, trzeba by było się zapoznać tutaj z informacjami dokładnie, jak można wypożyczać i kiedy te rowery działają. My idziemy jeszcze tutaj pod mapę, pokażę Wam mapę, bo trasa rowerowa, tak jak Wam mówiłam, jest naprawdę super. Nam się udało tutaj przejechać kilkakrotnie, chociaż myśmy jechali gdzieś tutaj od strony, od strony tej drogi A sześćset czternaście, gdzieś tutaj zaparkowaliśmy i można wjechać do lasu i przejechaliśmy dokładnie tą trasę niebieską, tak dookoła, ale teraz widzę, że można zrobić jeszcze większe kółka, także w zależności od Waszej kondycji No to było siedem i pół kilometra niby ta niebieska trasa, ale mówię, myśmy gdzieś tutaj zaczynali, wjeżdżając zupełnie w innym miejscu. Także jak planujecie jakieś wypady na wiosnę rowerowe, to myślę, że warto. Ja bym jeszcze chciała podejść pod ten kościół. Zaraz zobaczymy, czy tutaj drogowskaz nam pokaże, żeby tam podejść. Zobaczcie, kościół jest otwarty do czwartej, także wchodzimy do środka. Zaraz zobaczymy, co tam jest ciekawego. Kościół był naprawdę bardzo ładny w środku. Także jeżeli będziecie mieli okazję wejść do środka i lubicie po prostu wejść na chwilę do kościoła, to polecam. Ja teraz wracam drugą stroną, już nie wzdłuż tej wody, tylko ścieżką, która kieruje nas na lewo. Tutaj też za kościołem, od razu Wam powiem, jest tak samo dosyć duży, dużo zieleni, takiej czystej trawy. Także jeżeli byście chcieli rozbić sobie właśnie piknik, to myślę, że z tej strony warto. Tutaj już kierujemy się w stronę parkingu i powiem Wam, mnie jeszcze zachwycają tutaj drzewa. Naprawdę tutaj ta roślinność jest, co prawda dotknięta ręką człowieka, nie są to naturalne takie posadzenia, bo ludzie tutaj mieli bardzo duży i znaczący wpływ na to, jak wygląda ten ogród, ale zobaczcie, po prostu Nie wiem, jakie to są drzewa, nie mam zielonego pojęcia, więc nie będę teraz wymyślać. Ale jeżeli wiecie, to dajcie mi znać. Z chęcią się dowiem. W każdym razie są gigantyczne. Nie wiem, może mi się uda tak pomniejszyć, żebyście mogli zobaczyć. Naprawdę są super. Tu jeszcze jedno bardzo ciekawe miejsce. I proszę, jedna z mieszkanek tego cudownego parku. <laughs> Cudowny ma dom. I jakoś dziwo się nie boi, że tak blisko podchodzi. <laughs> Ale super. No nic. Ja Wam bardzo chciałam podziękować za ten wspólny czas. Jeżeli oglądacie ten filmik, to jest nam bardzo miło. Jeżeli chcielibyście o coś zapytać, bądź e, sami chcielibyście się podzielić jakimiś fajnymi informacjami na temat miejsc, które odwiedzamy, to dajcie nam znać. A my dzisiaj dziękujemy Wam ślicznie i zapraszamy oczywiście do polubienia naszego kanału, do wizyty na Instagramie, gdzie też są ciekawe informacje, które podajemy. Wydaje nam się, że są ciekawe. Więc jeżeli chcielibyście z nami się skontaktować, to właśnie Instagram, YouTube. Serdecznie zapraszamy do oglądania, do polubienia, do dania kciuka, jeżeli Wam się któryś z naszych filmów podobał. No i witamy w nowym dwa tysiące dwudziestym piątym roku i witamy wszystkich, którzy chcieliby w tym roku właśnie podjąć jakąś nową przygodę i troszeczkę pozwiedzać Anglię, Szkocję, Walię, bądź może jakąś jedną z wysp. Takie plany mamy. Zobaczymy, ile uda nam się zrealizować. Trzymamy kciuki. Do zobaczenia.